Alicja Ostromecka, dzień dobry.
Witam serdecznie.
I Michał Ostromecki, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dziś wyjątkowo małżeństwo, których łączy pasja. Pasja do teatru, pasja do śpiewania, pasja do muzyki. Zaczniemy może od Ali. Pasja teatralna, z tego co pamiętam, to chyba początek twój, jeśli chodzi o twoją drogę artystyczną.
Tak, to prawda. Jeśli chodzi o teatr, to nie mogło być po prostu inaczej. U mnie w domu moja mama od zawsze zajmowała się teatrem. Od kiedy pamiętam, byłam małym dzieckiem i już wtedy towarzyszyłam jakimś ósmoklasistom wystawiającym kabarety na przykład jako Calineczka. <laughs> I chowając się u boku artystycznej mamy, przejęłam jej pasję i trafiłam do szkoły aktorskiej w Krakowie. Potem przez jakiś czas pracowałam w teatrze objazdowym. Potem życie poukładało się tak, że nie mogłam grać. Zaczęłam pisać scenariusze. A kiedy wróciłam w te rodzinne strony, zaczęłam prowadzić grupy teatralne w Sokołowskim Ośrodku Kultury.
I to były grupy.
O, wiele tych grup było. Pracowałam tak naprawdę nie tylko z Ośrodkiem Kultury w Sokołowie, pracowałam też w Ośrodku Kultury w Repkach, pracowałam w przedszkolach, prowadząc takie zabawy teatralne dla dzieci. No ogólnie wszystko, co wiązało się z teatrem i z byciem na scenie. Jakieś drobne działania konferencjerskie, przeróżne rzeczy.
Poza scenariuszami, z tego co wiem, to też i wyszedł tomik twojej poezji.
No tak, to było chyba w liceum. Tych wierszy było bardzo dużo. Ja byłam sama dla siebie bardzo surowym krytykiem i y, ciągle mi się coś nie podobało. Odsiew był przeogromny, na, nie wiem, może dwieście kompletnych tekstów w tym tomiku znalazło się, nie wiem, około sześćdziesięciu. Dziś patrzę na to z przymrużeniem oka.
Czyli rozumiem, że nie piszesz już, czy piszesz do szuflady?
No niestety nie piszę. No, nawet do szuflady już nie piszę. Y, zupełnie inne rzeczy mnie teraz pochłaniają. No lubię sobie czasem sięgnąć jeszcze do tej mojej dawnej poezji, pomyśleć sobie, jak wtedy widziałam świat. Myślę, że na etapie bycia nastolatką ten tomik jest wartościowy i dla takich nastolatek dzisiejszych on też może być jeszcze ciekawy. Natomiast z perspektywy dorosłej kobiety, no to <laughs>
Będąc nastolatką, o czym myślałaś? Co było twoją największą pasją? Już od razu był to teatr, poezja, śpiew?
ja pisałam o wszystkim. Pisałam o wszystkich emocjach. Ja byłam dość zamkniętą w sobie nastolatką, co w ogóle nie pokrywa się z moim obecnym takim mocno ekstrawertycznym usposobieniem. Te pisanie było taką formą y, uzewnętrznienia dla mnie, więc te wiersze są najróżniejsze. Od wierszy typowych dla nastolatek, czyli takich o miłości, poprzez takie, które były obserwacją świata, nawet jakieś odnoszące się do Boga. Wszystko to, co gdzieś tam w głowie młodego człowieka, któremu się dopiero kreuje osobowość, może się zdarzyć, to zdarzało się i w tych wierszach miało swoje odzwierciedlenie.
I to była twoja największa pasja?
To było coś, co zabierało mi na pewno najwięcej czasu, co niestety <laughs> spowodowało, że mniej czasu miałam wtedy na przykład na matematykę.
Twoja pasja, która gdzieś tam rozpoczęła się będąc nastolatką, kiełkowała, kiełkowała.
Tak. No i jeszcze recytacja, tak, jeszcze mogłabym wspomnieć, bo to w sumie jest ważny etap mojego życia, bo on tak się ciągnął od drugiej klasy szkoły podstawowej aż po samą końcówkę mojej edukacji.
Tak.
No to była ta recytacja, gdzieś tam te konkursy recytatorskie cały, cały czas. I to no, też było takie fajne paliwo, które mnie napędzało i cały czas chciało mi się bardziej i więcej w tym kierunku. No i śpiew w końcu.
No właśnie.
<laughs>
Do tego śpiewu jeszcze dojdziemy poprzez studio piosenki Metro, którym się oboje teraz zajmujecie. Przejdziemy do męża, który cierpliwie czeka na swoje pięć minut. Jak u ciebie początki wyglądały, jeśli chodzi o twoje pasje, chyba muzyczne i, i, i w tym kierunku tylko.
Tak, zdecydowanie, chociaż jak tak próbuję sięgnąć pamięcią i nigdy nawet, nawet nie próbowałem wracać aż tak mocno do, do tej pasji, bo w sumie pierwsze próby zaistnienia takiego teatralnego, co ciekawe, u mnie też były w podstawówce, bo, bo jakieś, pamiętam, jasełka szkolne, jakieś przedstawienia na, na różnych przeglądach typu Srebrna Maska, yy, ale to, to było gdzieś tam w ogóle jakaś zamierzchła przeszłość, która jest yy, w pamięci już teraz.
No proszę. Heroda pewnie grałeś.
Musiałem to odgrzebać. Natomiast śpiewanie też jak najbardziej od, od wczesnych lat szkolnych. Gra na instrumentach to chyba, chyba mój tata tak mi to za, zaszczepił. Najpierw był instrument klawiszowy, taki śmieszny, zabawkowy. Potem wymyślili rodzice, że, że, że fortepian w ognisku muzycznym u pani Krysi Kowalewskiej, którą serdecznie pozdrawiam. Do niedawna koleżanka z pracy przecież. Zresztą tam chyba te, te zajęcia u pani Krysi spowodowały, że naprawdę zrozumiałem, że gra na instrumentach to, to, to będzie coś, co, co ze mną zostanie tak naprawdę na całe życie.
I zawodowo się zwiążesz.
Był, tak, był etap buntu, gdy skończyłem ognisko muzyczne, może, może przemęczony byłem tą, tą jednak orką, która, która wiąże się z każdym ogniskiem, z każdą szkołą muzyczną, ale, ale gdzieś tam bardzo szybciutko do tego wróciłem.
W międzyczasie pojawiła się gitara, to też tata, śpiewanie, zresztą gdzieś tam dawno, dawno temu, około roku <laughs> dwa tysiące, dwa tysiące pierwszego pewnie, może nawet troszeczkę wcześniej, przy pomocy muzyki poznałem moją żonę przecież, także, także tutaj też, też nasze, nasze, tak, nasze drogi się połączyły wtedy,
No proszę, więc muzyka łagodzi obyczaje i łączy ludzi.
Właśnie wtedy się jeszcze nie zdążyły połączyć.
drogi muzyczne.
No. <laughs>
Tak, ale, ale to, to pewnie tak musiało być, bo, bo być może pewne rzeczy, jeżeli kiełkują dłużej, to, to może są lepsze. Też wrócę, wrócę do pani Krysi Kowalewskiej, bo, bo pamiętam te jej takie przytyki w moją stronę. No, ty, ty z tą klasyką się męczysz, ty nie będziesz tej klasyki grał i to grasz, bo grasz, ale ty to takie ragtime'y, taki, taki jazzik, ja to widzę, no.
Czyli później manufaktura dźwięków, band i w tym kierunku.
<laughs> Tak, ale nie, później jeszcze był, był, był zespół u, u księży Salezjanów, potem
Czyli jednak samospełniająca się przepowiednia.
no, no nie do końca.
No klasyki Chopina nie grasz, ale zajmowałeś się muzyką sakralną, no i, i rozrywkową.
No, nie. Zajmowałem się muzyką sakralną, nawet później, później miałem epizod dwuletni, gdzie, gdzie na pierwszych dwóch latach studiów poniekąd byłem w stanie jakkolwiek zarobić na swoje utrzymanie w Warszawie dzięki, dzięki pracy jako organista w Warszawie, w Bazylice na Kawęczyńskiej, też u Salezjanów, też tam, tam dużo, dużo fajnych przygód muzycznych, dużo fajnych ludzi poznałem, gdzieś tam ten kontakt jest do dzisiaj. W międzyczasie jeszcze w Płocku też było zaangażowanie w projekt gospelowy, bardzo poważny, bardzo trwały to ślad odcisnęło <laughs> w mojej duszy.
Co to był za zespół gospelowy? No szczerze mówiąc, pierwszy raz słyszę.
W mojej duszy, ale, ale duszy muzyka przede wszystkim, bo te znajomości gdzieś zostały, te umiejętności zostały i tak naprawdę śpiew chyba wtedy najbardziej się zaszczepił we mnie, gdy, gdy z tą muzyką gospelową miałem do czynienia. I tak naprawdę chyba jeśli chodzi o taki, taki profesjonalny poziom muzykowania, to wszystko się tam odbyło i zaczęło. Natomiast no, żeby, żeby dobić swoją pasję do tego wszystkiego, to też muszę się cofnąć w przeszłość, bo ten, ten zespół u Salezjanów, który później w Sokołowie Podlaskim, który później prowadziłem, współprowadziłem, tak, no też był takim, taką pasją, która, która gdzieś tam nauczyła mnie, nauczyła mnie aranżować muzykę, nauczyła mnie aranżować głosy, instrumenty, nauczyła mnie pewnej selektywności w muzyce i takiej dojrzałości, która jednak jest potrzebna na, na poziomie półprofesjonalnym i profesjonalnym.
Efata?
Takie kształtowanie gustu, kształtowanie stylu muzycznego to jest, to jest coś, co przychodzi z czasem.
Wasze drogi oczywiście wcześniej były w innych kierunkach, ale też i połączył was Sokołowski Ośrodek Kultury, bo grupy teatralne prowadzone przez ciebie, grupa kolejna, to były jakie jeszcze grupy?
Tak, Vivo.
Mhm.
No i taka na wpół muzyczna to była ta grupa, która robiła projekty właśnie takie musicalowe, studio małych form teatralnych. Zawsze do młodzieży miałam szczęście.
Mhm.
Ta młodzież, która do mnie trafiała, to były zawsze przesympatyczne, bardzo zdolne dzieciaki.
No to Michał, koło muzyczne.
Tak. Tak, tutaj, gdzie siedzimy tak naprawdę i w tym pomieszczeniu i za ścianą była, była taka, no ja zawsze mówię moja sala, <laughs> w której, w której, tak, tak, w której, w której młodzież też zgłębiała tajniki muzykowania wspólnego.
No jest, tylko teraz prowadzone są zajęcia przez kogo innego.
Praca w Ośrodku Kultury sprawiła, że miałem możliwość bardzo szerokiego pola manewru, czy, czy, czy bardziej chcę uczyć gry na instrumencie, czy bardziej chcę pracować z zespołami, yy, aranżować muzykę. Z wokalistami, z wokalistkami również się zdarzało. Ta praca była taka chyba naj, najbardziej atrakcyjna, ponieważ była twórcza. Yy, nauka gry na instrumencie jest yy, mniej twórcza, jest bardzo odtwórcza, jest bardzo długa, żmudna. Natomiast y, nauka śpiewu, czy w ogóle praca nad, nad aranżacją muzyki, to jest praca pełna pomysłów, pełna niesamowitej frajdy po prostu, jak to się mówi, z tego, że coś wartościowego powstaje, coś wartościowego wychodzi spod rąk.
Powstaje. Mhm.
No dobrze, teraz wsiadamy do metra. E, już opowiedzieliście o swoich wcześniejszych doświadczeniach. Niespełna dwa lata temu oboje wsiedliście do muzycznego metra i pozostawiając za sobą swoje poprzednie aktywności zawodowe, wyruszyliście w najpiękniejszą podróż u boku twórców polskiego musicalu. Studio Piosenki Metro. Co to jest?
<laughs> No, w najprostszym rozumieniu jest to szkoła, która przygotowuje wokalistów. Są to zajęcia grupowe, gdzie pracujemy na docenionym i ambitnym repertuarze.
Przepraszam, że wejdę ci w słowo, bo powiedzieliśmy Studio Piosenki Metro. Warto tutaj zaznaczyć, osoby mojego pokolenia doskonale znają musical Metro, który powstawał. Ja na pierwszym musicalu, drugim może byłem, jak tylko, jak tylko powstał w teatrze dramatycznym. Teraz jest przy Studio Buffo i Metro to jest związane z musicalem Metro.
Tak. Tak naprawdę najpierw powstało studio artystyczne Metro, które działa przy y, Buffo.
To studio działa w takich trzech obszarach. Przygotowuje wokalnie, tanecznie i aktorsko. I zrodził się w pewnym momencie właściwie chyba ten pomysł w głowie naszego takiego mentora, menadżera, który wymyślił sobie, że dobrze byłoby stworzyć taką sieć szkół w całej Polsce, gdzie uczono by w taki sposób muzykować i w taki sposób śpiewać, żeby później osoby, które takie szkoły kończą, miały no, świetne zaplecze do pracy w musicalu. Niekoniecznie w teatrze Buffo, w różnych innych teatrach muzycznych w kraju i, i może na świecie. Ten projekt jest stosunkowo młody. Niedawno to wszystko się zaczęło, ale bardzo prężnie się rozwija. My podjęliśmy takie wyzwanie, pojechaliśmy do teatru, udało nam się zdobyć certyfikaty, zostaliśmy przyjęci do tego bardzo, do tego całego bałaganu, ale też do...
Do tego całego bałaganu. Pan Stokłosa tak, tak zawsze mówi.
Tak, no znaleźliśmy się w tym gronie dwudziestu czterech placówek.
Ale w jaki sposób się znaleźliście? W jaki sposób wypatrzyliście właśnie możliwość tego, żeby tam móc
Michał.
To znaczy, jak, jak zwykle, działanie na spontanie, o, o którym Ala wcześniej
działać?
Michał gdzieś natknął się
wspomniała.
Mhm.
na, na taką informację w sieci.
Natknąłem się, natknąłem się w sieci na taką informację i gdzieś tam, gdzieś tam mi to weszło w głowę, tak zacząłem czytać, zastanawiać się kilka.
Znaczy uściślijmy, co ci weszło w głowę. Po prostu pojawiła się informacja, że można starać się zostać no, takim
Tak, że poszukują.
Partnerem?
Tak, zostać partnerem teatru w tej dziedzinie edukacyjnej.
prowadzącym, takim partnerem teatru. Tak.
Tak naprawdę gdzieś tam kilka miesięcy później udało się, udało się wejść w to całe zamieszanie, w ten cały bałagan. <laughs> Strasznie mi się podoba to sformułowanie. No mamy dwadzieścia cztery placówki w kraju. Tych partnerów, tych
No właśnie, jakie to są placówki?
Znaczy, Sokołów jest jednym z mniejszych miast,
partnerów jest... Sprawdzaliśmy ostatnio, Sokołów jest najmniejszym miastem, żeby nie to, że, że przydzielono nam, nam również teren Węgrowa i Siedlec, to, to bylibyśmy najmniejszą placówką.
co nie pokrywa się oczywiście z ilością uczniów.
Tak, no dużo, dużo miast wojewódzkich, chyba większość, yy,
Lub byłych wojewódzkich, jak Biała Podlaska.
Mhm.
albo byłych wojewódzkich. No tutaj najbliżej Biała Podlaska, Garwolin, yy, Lublin, Białystok, Olsztyn.
No ale są takie miejsca, które same przez się kojarzą się z muzyką, bo jest na przykład Opole, jest Sopot,
W ogóle pozdrawiamy wszystkich partnerów. Yy, tak, Poznań, tak, Kraków, no.
Kraków. To no tak.
I mówię, że ono właśnie, że korzystając z okazji pozdrawiamy innych partnerów, naszych, naszych kolegów po fachu.
Tak, oczywiście, pozdrawiamy.
Fajną społeczność tworzymy i to jest, to jest bardzo,
Bardzo się wszyscy lubimy, wspieramy, kontaktujemy ze sobą, spotykamy.
to jest bardzo twórcze też i bardzo rozwijające dla nas wszystkich, że tak naprawdę no, Oni znają nasze dzieci, my znamy ich dzieci, słuchamy, oceniamy wzajemnie, konsultujemy.
Rozumiemy dzieci, te, które przychodzą, uczniowie.
W sensie dzieci, no tak, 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 no tak.
Tak, tak, tak. No my tak mówimy to tak pieszczotliwie. <laughs>
Nasi, nasi uczniowie gdzieś tam próbują zaistnieć ostatnimi czasy.
No właśnie, przejdźmy może do konkursu Mikrofon dla ciebie, bo mówisz, że zaistniejecie w ostatnim czasie i tak chciałbym płynnie przejść do tego.
Tak. Tak. Tak naprawdę konkurs Mikrofon dla Ciebie to, to było takie, takie z założenia koło zamachowe, żeby, żeby coś po tej pandemii móc pokazać światu, bo praca w pandemii to była praca najpierw, najpierw tej pracy nie było, umówmy się.
Móc pokazać światu. Mhm. A później do szuflady.
Później była praca online, wiadomo, że ciężka, szczególnie w tej branży. Później praca do szuflady bardzo długo, termin koncertu, koncertów przekładany w nieskończoność. W końcu spełz, spełzło to na niczym.
My w ogóle zdaliśmy sobie sprawę, że ten materiał, który zdołaliśmy przepracować od początku działalności, no powiedzmy, że od pierwszych świąt, tak w rok, to już jest materiał, który pozwoliłby nam zrobić koncert na jakieś cztery godziny. No nie jest to możliwe i cały czas szukaliśmy jakiegoś sposobu, jakiegoś ujścia, żeby te dzieci mogły pokazać, co umieją, co wypracowały.
Tak, zdecydowaliśmy się na, na bardzo śmiały krok. To jest krok, który spowodował, że, że, że nie śpimy po nocach, szczególnie ja ostatnimi czasy.
Szczególnie Michał, tak.
Nagraliśmy do tej pory dwadzieścia pięć osób, wystawiając ich w konkursie. No nagraliśmy troszeczkę więcej, ale tam jeszcze niektórzy poprawiają.
Mhm. Znaczy umówmy się, nikt, kto nie próbował takiej pracy, nie jest w stanie sobie wyobrazić, jak to jest czasochłonne. Około dwóch i pół godziny trwa nagranie jednej osoby, bo zawsze coś...
Tak. Tak, bo to jest i make-up, i oświetlenie, i muzyka.
Tak, zawsze jak już się wydaje, że wszystko jest super, to wypada słuchawka z ucha.
Słuchawka wypada, nie? Tak jak ostatnio u kilku osób.
<laughs> No, różne rzeczy się tam przytrafiają. To jest dwie i pół godziny średnio na osobę, plus dwie godziny pracy, która jest już tylko Michała pracą, czyli takiej obróbki technicznej, gdzie trzeba nałożyć
No, trzeba nałożyć muzykę na, na, na śpiew, bo te podkłady muzyczne są w słuchawkach.
to, co stworzyliśmy teraz, robiąc te nagrania. To jest tak cudowna baza. Ja wiem, że ja za pięć, dziesięć lat, dwadzieścia będę chciała włączyć sobie te nagrania i, i będę z łzą w oku y, mogła tego posłuchać.
Z dumą do tego wrócimy, na pewno. Nie tylko ty, nie tylko ja, ale, ale przede wszystkim, przede wszystkim w cudzysłowie dzieciaki,
I to jest przepiękna pamiątka. Z... Tak, my
Mhm.
ich rodziny.
dajemy im coś wspaniałego dzięki temu, że mają te klipy ze sobą, zrobione tak na wpół profesjonalnie już.
Ale w ogóle trzeba o tym konkursie opowiedzieć, bo to jest naprawdę fenomenalna sprawa i fenomenalne możliwości.
Mhm.
Konkurs, który objął cały kraj, który spowodował, że wszystkie placówki pewnie mają tak jak my, chociaż czujemy się, czujemy się jakoś tak mega fajni, bo, bo chyba tych filmów od nas jest najwięcej póki co, ale, ale to się, to się powoli zmienia. W tym tygodniu siedemdziesiąt siedem filmów przybyło Konkurs trwa dwa miesiące.
Dobrze, uściślimy takie, yy, takie właśnie...
Gdzie możemy, gdzie możemy te filmy zobaczyć i te klipy, bo mówicie o nich cały czas.
O, już szybciutko powiem. Ten konkurs jest skierowany wyłącznie dla uczniów Studia Piosenki Metro.
Mhm.
Jeżeli ktoś bardzo chciałby wziąć w nim udział, może zgłosić się do placówki Studia Piosenki Metro w swoim mieście.
Czyli jeszcze można się zgłaszać.
Teoretycznie można. Do dwunastego maja można się jeszcze zgłaszać. Jest tylko warunek, osoba, która jeszcze nie jest uczniem, a chciałaby wziąć udział w konkursie, no musi zadeklarować, że tym uczniem zostanie. To jest i trochę, <laughs> trochę popracować.
I trochę popracować, bo to tak, to tak z ulicy to, <laughs> to nie zawsze się sprawdza.
<laughs> Tak, ale, ale jest, jest jeszcze taka możliwość.
Mhm.
Wszystkie filmy są e, publikowane i podlinkowywane na takiej stronie głównej, która jest po prostu, nazywa się Studio Piosenki Metro. I tyle. Jest to strona prowadzona przez centralę i tam y, jesteśmy jakby objęci takim y, patronatem ze strony teatru i wszystko, co ciekawe, takie wsparcie techniczne.
I wsparciem technicznym
Na tej stronie jesteśmy, y, są właśnie linki do poszczególnych placówek, gdzie można sobie, się szybciutko poprzenosić na strony tych konkretnych ośrodków.
i na naszą stronę zresztą zapraszamy.
Tak, zapraszamy bardzo.
Studio Piosenki, Metro, Sokołów Podlaski, Węgrów, Siedlce. Na tej stronie filmy pojawiają się sukcesywnie w każdy wtorek i środę. Jest też playlista konkursowa. Tutaj na ręce Pawła składam podziękowania, bo tutaj on osobiście tego pilnuje, żeby również Ośrodek Kultury wspierał Sokołowski Ośrodek Kultury, sokołowską kulturę, którą też nasze dzieciaki współtworzą.
Mhm.
Można odpalić sobie playlistę na stronie, można zobaczyć pojedyncze filmy. Dzieciaki są oceniane co tydzień przez komisję wszystkich pedagogów.
No poza...
My też jesteśmy w tej komisji, ale swoich nie możemy oceniać i tak naprawdę no, co, co piątek wysyłamy oceny, co sobotę i niedzielę są rankingi.
Tak, tylko nikt swoich nie ocenia. Mhm.
Ranking sobotni to jest ranking lajków. Internauci głosują poprzez po prostu ślad pod filmem
I dwie osoby z każdej kategorii wchodzą do półfinału z tak zwaną dziką kartą, czyli za lajki.
za lajki.
Mhm.
Za lajki. Natomiast
czternaście osób wchodzi z ocen komisji do tego półfinału. Dlaczego teraz się tak wszyscy w każdej kategorii czternaście?
w każdej kategorii czternaście.
Są dwie kategorie, do dwunastu lat i od trzynastu wzwyż. Dlaczego teraz wszyscy się tak o to zabijają? Ano dlatego, że pojawiła się informacja, że wszyscy półfinaliści, czyli dwadzieścia osiem osób, czy trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa plus, tak, tak, trzydzieści dwa z lajkami.
Mhm. E, tak, e, dostają zaproszenie na darmowe warsztaty studia artystycznego Metro, które notabene kosztują dwa i pół tysiąca, więc <laughs> zaczęło się, e, zrobiło się bardzo gorąco.
I nie ma już miejsc, zresztą one zawsze się rozchodzą jak świeże bułeczki. Półfinał konkursu będzie w teatrze w czerwcu. Półfinał będzie też służył temu, żeby, żeby faktycznie pan Janusz Józefowicz, pan Janusz Stokłosa wyłowili sobie na rybek.
Studio Piosenki Metro. Wszyscy ci, którzy są zainteresowani tym, odsyłamy oczywiście na stronę i na Facebooka i na zakończenie po dwa zdania. Pasja według Alicji Ostromeckiej.
Pasja to jest y, według mnie taki plan na życie, W którym bez względu na to, jak bardzo jestem zmęczona i padnięta, zawsze jestem usatysfakcjonowana. I taka jest właśnie moja praca. Bez względu na to, jak duże zmęczenie odczuwam, zawsze odczuwam satysfakcję i radość z tego, co robię. I następnego dnia znów chcę do niej iść. I wiem, że ona mi się nie znudzi. Dziś, jutro, ani za rok, za pięć. No niesamowita satysfakcja.
Michała Ostromeckiego.
Pasja to jest chyba to, co, to, co widujemy na zajęciach, ci, których widujemy na zajęciach, bo mamy tak kapitalną młodzież, mamy tak niesamowicie uzdolnione dzieci na zajęciach, że, że człowiek tak naprawdę żyje pasją na co dzień.
Młodzież.
Oni pewnie powiedzą, że dzięki nam, my pewnie powiemy, że dzięki nim.
To prawda.
Yy, tak.
To tak jak w małżeństwie uzupełniacie się.
<laughs> U nich jest to pasja, która powoduje, że zakładają fankluby, na przykład artystów teatru, śpiewają w domach.
Całymi rodzinami.
Tak, u nas, u nas pasja to jest to, że, że ja jak skończę nagrywki o dwudziestej pierwszej, to zamiast zjeść kolację i spędzić wieczór z rodziną, z żoną, już o tej porze, to ja siedzę i do drugiej w nocy składam te filmy, nie?
Wszyscy żyją tym.
Także to jest, chodzi człowiekowi na umysł po prostu, to jest pasja, <laughs> trzeba się w tym odnaleźć.
Dobrze, że masz żonę, która również włącza się w tę pasję, więc jesteście w stanie zrozumieć się.
Oj tak, no prosta sprawa. Masz rację.
Alicja Ostromecka, Michał Ostromecki, małżeństwo, których połączyła pasja i ta pasja doprowadziła ich również do tej, do tego miejsca, w którym się oboje znajdują. Dziękuję wam bardzo
Dziękujemy również.
Dziękujemy.
i życzę wam tej pasji, o której przed chwilą rozmawialiśmy.